Dziś zaprosiłem minecraftowych youtuberów, aby walczyli o różne nagrody, wykonując zadania, które dla nich przygotowałem. Zacznijmy od Croofix. Jeżeli przeskoczysz tą sto osiemdziesiątkę, dostajesz okrągłe tysiąc złotych.
Pana to. Mistrz Minecrafta wykonuje skok. Let's go! O, kurde!
<laughs> I jak widać, Croofixowi niestety się nie udało, a następnym graczem był Afik, czyli członek anarchii. Jest szybki i zwinny, więc daję mu zadanie przejścia parkura, w którym jego pula początkowa to całe pięćset złotych, ale co sekundę z puli będę odejmował dziesięć złotych. trzy, dwa, jeden, start!
O kurde, już?
No chłopie. O, dobra, pierwsza próba i druga próba, start.
Oho.
O, dobra. Kurde, druga próba.
Ajajaj.
I ostatnia próba, start. O. Dobra, dobra.
O stary.
O, Jezu, nie gadaj. O, wygrałeś, brawo!
Yo, let's go!
Ej, dwieście pięćdziesiąt złotych, chłopie.
Masz tyle hajsu, stary?
No mam, mam, mam. Dokładnie tak, w zaokrągleniu dwieście pięćdziesiąt złotych, więc dosyć dużo, a następną osobą był Meksiak. Na plemieniu jest razem z nami w sojuszu, a ostatnio nie miał zbyt radosnych chwil na serwerze przez swoją szybkość, reakcję i tak dalej, więc wszystko składa się na to, że musisz przejść ten challenge. Masz trzy próby i do wygrania cztery stówki. Oczywiście bez zatrzymywania się.
Dobra.
O!
Okej. Aj. Dobra, teraz postaram się lepiej to zrobić. Dobra, pierwszy wyszedł.
Dobra, teraz
Teraz drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. O kurde, teraz skok wiary.
ostatnia.
Teraz zrobimy...
<laughs> O nie!
Nie! <laughs>
Okej.
Okej, dobra.
Dawaj szybko. O, o, o.
Poszło. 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 Po... Jaj, niestety.
Dobra, stop!
Aj.
<laughs> Trzecia próba. Jak widać, Meksiakowi niezbyt się udało i nie był zbyt szybki, a kolejną osobą jest Wolfif, z którym zmierzyłem się jeden versus jeden w pięciu różnych trybach P V P. Pierwszym z nich był Axe P V P, a kolejnych dowiecie się w dalszej części odcinka. Dobra, więc zaczynamy. Axe P V P.
O, ty masz lo, ty masz lo. Jak się zmiesza. A nie, aks, aks.
Nie, hopie. Uciekam na jednym H P i przegrałem, dobra.
Nie.
Następna konkurencja to Diax P V P. Lecimy. Siup. Dobra, strefka. O Jezu, jak szybko leci gród.
No, bardzo.
dziesięć H P, dziesięć H P.
Kilka.
Oj, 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 chłopie. <laughs> Trzy serca, trzy serca.
O, regeneracja, regeneracja.
Regeneracja. O nie, ja faktycznie teraz się totalnie nie regeneruję. Nie, muszę, muszę ciebie rozwalić, muszę. <laughs> Tylko żebyś ty mnie nie rozwalił.
Tak, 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 tak. Tak, giniesz, giniesz.
No nie, <laughs> to co jest?
Jest.
Następnie zawalczyliśmy w U H C P V P. Było blisko, było blisko, kurde. W wcześniejszej rundzie. Teraz muszę Ciebie totalnie rozwalić, bo wiesz, dwie wygrane z Moxem, to lecę z tobą.
Szkoda, że pereł tutaj nie ma.
Chłopie, dobra, zaraz sam swoją pułapkę wbijesz. Dawaj, dawaj. Lawa? Nie, nie ma lawy. O, <laughs> dobra, sam się zapaliłeś.
A, sam się wyplułem.
O nie.
Nie, ja ginę, ja ginę.
Tak, tak, prawie, prawie.
Ja.
O nie, no nie gadaj, nie gadaj. Co ja teraz zrobię?
Ale cię zrobiłem.
Dobra, wodą się tutaj. Nie, bo ty przecież możesz... To już trwa dosyć długo. To muszę ciebie w takim razie już końcowo wyjaśnić, wyjaśnić. Ha! O, widzisz? Nie wyszło. Nie pomyślałem jeszcze o tarczy, dobra. O. Dobra.
O, w ogóle mi się z kryształami pomyliło i chciałem kryształa postawić, a to była...
Oj, no, no, no. Kurde, co uciekasz? O! No i przegrana.
Nie, nie, nie.
Chłopie, dobra, kurczę. Teraz mierzyliśmy się w poty, czyli No Debuff P V P. Lecimy.
Dobra, chodź, chodź się wiemy.
Coś, czego totalnie nie umiem, bo trzeba być mega jakby dynamiczny w jakiś sposób. Nie wiem, jak to nazwać. Jest to giga y, utrudnienie tak przy normalnej walce. Szczególnie dla mnie, że nie umiem zbyt dobrze aimować i <laughs> tak grać w taki sposób. Tu są perełki, więc też mogą pomóc.
Tu.
O, dobra!
Jak ci...
Dwa dwa.
Ale ci szybko poszło.
Oj, oj, oj.
Ale ci szybko poszło.
Już ostatnia walka, czyli Netherite P V P. Dobra, mamy totemik, mamy netherite seta, sweetness i lecimy. O! Nie zauważyłem, że jest cienko. Jest cienko! Pup, pup. Dobra. Nie, no chłopie, chłopie.
Giniesz, giniesz, giniesz.
<laughs> Esunia. Oj, oj, oj. Blisko było. Rozwalanko, rozwalanko. Nie, no nie.
Kurde, ostatnia perełka.
Ostatnia perła. trzy H P, dwa H P, jeden H P, totem, pięć H P, sześć, siedem, dziewięć.
O nie, o nie, o nie. O nie.
Ostateczna walka. <gasps> Totem mi teraz padł.
Potem, potem.
Totem.
Giniesz, giniesz, giniesz.
Ajajaj.
Umierasz.
O nie.
Ach, ale cię uratowały te potki.
No, totalnie. Lecimy tu. Oj, oj. Stypa. O, chłopie. Nie, już bez sensu teraz klikam, byle co.
Nie, została mi ostatnia potka.
Lecimy. Rozwalanko. sześć, cztery. Oj. Nie!
Giniesz.
No nie! Jezu! Skupiłem się na walce, a nie na moich sercach.
Jest. <laughs>
Ajajaj. Teraz Fuzi, który nie umie w P V P jeden dziewiętnaście, więc daję mu zadanie przejścia tego challenge'u na speedzie trzydzieści. Do wygrania dwie stówy, ponieważ nie jest to najtrudniejsze zadanie. Tak więc start!
Okej. O, więc tak. Wow!
Okej, dobrze, dobrze.
O, jesteś już coraz bliżej celu.
Wow!
Ostatnia prosta.
Wow!
Uwaga!
Wow!
Brawo!
Aaa!
Fuzi wygrał, a kolejna osoba, jak myślicie? Zobaczcie sami jego zadanie. Szlamek, wybierz skok, który chcesz wykonać. Za najłatwiejszy dostajesz pięć złotych, a za najlepszy okrągłe tysiąc polskich złotych. Który wybierasz?
Ten drugi będzie dobry.
Okej, pamiętaj, że jest on warty sto złotych, więc się postaraj.
Mierząc kąt wychylenia mojej postaci na shifcie przez cztery dowiasy sześciany sekundy, wywalę się, ale się nie wywalę. Czekaj. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Co? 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 Następną osobą, której dałem zadanie, był Gren, dobry gracz Minecrafta, więc musiał wykonać ladder clutcha z trzema próbami.
Ja lecę.
Ajajaj. Teraz druga próba. Oho. No nie, znowu!
Znowu o drabinkę się odbiłem. Dwa.
Okej, lecisz, lecisz, lecisz. No nie! Trzecia próba. Nie, no chłopie.
Czyli się nie udało.
Nie udało się, sadkę. Na sam koniec zaprosiłem Bisa, który musiał postawić, a następnie wejść bez zgonu do łódki, spadając z dwustu kratek. Pamiętaj, że masz jedną próbę.
Ta. Uwaga, uwaga, uda mi się, uda mi się.
Dobrze!
A.
Aha.
Postawiłem łódkę, skoczyłem na nią i mnie z niej wysadziło.